Ktoś kiedykolwiek powiedziałby mi, że 9 grudnia będzie plus 16 stopni, na pewno bym to nie uwierzył. Taka temperatura melduje się dzisiaj w Lubuskim, w Nowej Soli, więc naprawdę można chodzić już w samej bluzie. Ale ja pogodynką nigdy nie chciałem zostać, a chciałem poruszyć z Wami ważne tematy na ten tydzień. Jakie mamy dla Was w Baltic? We czwartek na godzinę 18 bardzo serdecznie zapraszam Was na Workwear Talks, czyli nasz cotygodniowy program na żywo, bez cięcia, bez ustawiania, bez reżyserii. Program, w którym rozmawiamy z Igorem o tematach workwear, które wydarzyły się w danym tygodniu. Poruszamy bardzo ciekawe kwestie nowości, odnosimy się do komentarzy, które tak hucznie opisujecie czy piszecie na naszych wszystkich social mediach. Oczywiście nie odniesiemy się do wszystkich, bo program musiałby trwać 24 godziny na dobę, bo tyle tych komentarzy co chwilę spływa. Kolejną rzeczą, na jaką chciałbym Was zaprosić, są to nowości. Tam wrzucamy bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy, które zainteresują tych, którzy są łowcami nowości. Druga z tych ciekawych, czy trzecia z tych ciekawych rzeczy to jest kategoria wyprzedaż, gdzie trafiło masę fajnych rzeczy, ale o tym chyba już mówiłem wczoraj. Zapraszam Was bardzo serdecznie na Workwear Talks, zapraszam do nowości i zapraszam do obserwowania balticbhp.pl.